Witam widzowie Pummel Party, u mnie nigdy nie było, dajcie znać, czy chcecie więcej. Składy troszkę zmienione, jestem z Rysiem, bo byliśmy zbyt mocni, wszystko wygraliśmy z Wazonem, spróbujemy tak. 4 pucharki, Winter Glow, składy widzicie, witam was chłopaki.
Siemano.
No, siema, siema.
Cześć, chłopczyku.
Chłopczyku.
Mi się na przykład nie chce już grać przez Dygasa.
Czemu?
Bo 40 minut żarcie idziesz odnosić.
No.
Odnieść żarcie musi, czajcie, odnieść żarcie, bardzo pilne.
Ta morale zepsułeś.
Natural, daj dychę.
Bardzo pilne, żeby nie jebało w pokoju.
Boże.
Ty, co? A, dobra.
Ciebie od ciebie to wystarczy.
Jeszcze tak.
Dygas, a ty masz jakąś willę 300 metrów, że ty tyle czasu to odnosiłeś?
Kurwa.
No tak, a co ty kurwa myślisz?
Tak, tak.
Ja pierwszy, kurwa? Jakim chujem?
Stary, ja tukiem muszę
No.
<laughs> Daleko nie poszedłeś.
zapierdalać opalony.
Pierdolę impostor, kurwa, walę w dygasa wszystko, chuj, wyjebane.
<laughs> Dobrze, ja też.
O.
Nie no.
Ty jesteś ze mną, imbecylu.
To chyba wyjebane, to gdzie pod nogi, kurwa, pokażę rzucał.
No i co?
Ja wyrzuciłem dwójkę i jestem trzeci.
No bo zero robił prawie każdy.
Dobra, pozdro. Pozdro!
W lewo, w lewo idź po item. Dobrze.
O,
Idź ty, Rysiu, w prawo. W prawo, w prawo.
Prawo, prawo.
Idę.
tą dynią to wiesz co możesz.
O, teraz ja.
Ty idę ci
Uuu,
Uuu!
mogę, no.
dycha.
Dobrze, dobrze. Tak jest, tak jest. Dobra, teraz wszystkie minigierki wygrywam, pevor, pozdro.
No,
Bo
<laughs>
skup.
Pevor ci wygra, kurwa.
Naturalem szczególnie.
<laughs> Nie, nie, ja wygram.
Ale to, a stary, to...
Kurde.
Co ty chcesz?
Wazon też dychę rzucił, to chciałem powiedzieć.
No i co z tego?
No i to chciałem powiedzieć, że jest gejem, tyle.
Ja <laughs> nawet jak pierwszy jestem, a natural jest piąty, to nie będziemy mieć pierwszego
Dobra.
Ale ja natural będzie trzeci albo drugi.
miejsca. No.
Nie,
O,
Nie.
nie, nie.
łakomy, łakomy natural będzie.
Ja idę po złoto i mam wyjebane.
Ja też chodzę po złoto, nie
To
Też idę po
wygracie.
każdy po złoto.
złoto i pizdę.
Ale ja teraz...
Pacją się zatwierdzało?
Co?
Ja idę na dół.
Ja po złoto.
Ale tego złota dużo.
No, to ja po złoto. Tracicie na złocie jak coś, ja też i wyjebane.
Czy nie pójdziesz?
Pójdę.
Ja pierdolę.
No kurwa,
Kurwa,
Poszedł.
Mówisz, idziesz na dół, dobrze, dygas, kurwa, mają śmiecie łakome.
no ty! A ja wszedłem kurwa w lewo sobie i nie wiem.
Ja każdą rundę idę po złoto, wyjebane mam.
Ta, to zeza, kurwa, nie trafić klawiaturę, no.
No i dobra, to ja też. Na dół,
Ja
No, na dół.
kurwa.
idę znowu na dół.
Też idę na dół.
Ja idę na dół, ja idę na dół.
Też idę na dół, też idę na dół i w piździe
Tak, ja też, ja też.
Tak już zebrał raz.
mam kurwa. Nikt nie wygrywa kurwa tego.
Nie no, zieloni wygrają.
Pozdro. Gówno wygrają.
<laughs>
No.
O.
Ja pierdolę.
Dobrze, Blakus.
O.
Dobrze tam idzie, Rysiu.
Musiał wjebać, kurwa.
Zajebiście.
Dobra, graczol, ty tam se losuj, a ja idę po złoto, żeby nie zgarnęli.
Chyba pod przegrane gramy.
Nie dajcie
Ja nie
Dobra.
wazonowi złota, nie dajcie wazonowi złota.
dam, ja idę po złoto co rundę, ty to rób swoje, natural. Ty sobie idź gdzieś indziej, ja idę po złoto. Ja nie dam tej kurwie wygrać.
Której?
No tej, twojej. No.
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 Kurwa gust, ty kurwa.
No i dobrze, zbieraj, Rysiu.
Ale czemu ty po srebrne nie idziesz, tylko pod jakiś brąz mierny?
Bijcie.
No bo stary jest...
Tak mu się kliknęło.
Dobra, w porządku, teraz idę, teraz będzie dobrze.
No, gdzie złoto? Na dole, dobra.
Idę po złoto.
A po co? My z Dygasem to idziemy.
Niech ktoś z nas... No ja idę, no.
Tu nie idę.
Ja pierdolę, Rysiu, ty kurwa przychlaście jebany.
No. Dobra, przynajmniej coś mamy.
Dobra, przegraliśmy, kurwa.
Łakome kurwy.
Przegrali.
Jednym złotem wygrał.
No niestety, no natural jest chujowy, no.
O.
No Rychu, kurwa, za mną łazi.
Ty lepsze dostali od nas.
No ta.
No dostali to dostali. O, rakieta.
Dobra, jak to tu wszystko wygląda?
To wygląda.
Dobra, chuj, gramy.
Kurwa, jak on rzuca wysoko.
No.
Wysoko rzuca. Może do koszykarz jebany.
No i. Chyba strzelba poleci.
To na klucze trzeba jebnąć.
Rychula.
Dawaj coś fajnego.
Też wysoko.
Dobra, idę dół, jebany.
Mam.
Patrzył i zobaczył, że 8 mówi, kurwa, do tylu nie umiem liczyć i mówi, chuj,
O, i
No, broń
odpuścił tego snajpę.
kamasek będzie.
będzie.
Kamasek. O, rękawiczka.
O!
O.
Jak wygram teraz, to walę Dygasowi sztukę.
Jak wygra, Michał?
Przecież
Dostanę?
Da.
ty wygrasz, kurwa,
A, dobra.
Nie sięgnie jełopie.
ciastko, co ty pierdolisz?
Jak to nie? Weź daj w dół.
Nie sięgnie.
W dół daj. No jak to kurwa nie?
Sięgnie, sięgnie.
Używać czy nie?
I na chuj bijesz, cieciu jebany.
Sięgnie.
A to se użyję.
No i dobrze, to rozgarnia te klucze z niego.
<laughs> Dobrze. Oczywiście, of course.
My pod dipsy gramy.
My też.
My gramy pod
Oj, oj.
Nie, wy natural gracie pod przegrane gry, wiesz?
dziki pizdę.
Nie, my gramy pod wygrane, stary, wiesz?
Nie, my graczol gramy pod wingerki, pod los kluczy i
Weź te klucze.
0, 0.
pod los, kurwa,
Ja
O.
ty.
pierdolę.
Ale magnes ma.
Magnes chociaż dostałem, tyle.
Chuj.
Możesz użyć nad tym, kurwa.
Ale pies.
Dobrze.
Jaka szmata jebana.
Dobrze, dobrze.
No i zabrał broń.
Co tam zajebał? A, tego, Breaking Balla,
To był jednak dobry
Kule.
okej.
rucha, kurwa. Ja pierdolę.
Dobra, Dygasowi zabieram, nie?
No nie.
Ja Pevorowi zabieram.
Dobra, Dygas, to sojusz niebieskim zabieramy.
Dobra.
Dobra.
A to się wchodzi po prostu.
Go niebieskie.
Po prostu niebieskim wszystko dawajcie i tyle.
No.
Niebieskim, ta, zabieramy niebieskim, oczywiście, że tak.
Te serio zabierają nam faj.
No da, no wypierdalaj, bo ci będę zabierał, guzik.
Ale frajerzy.
Wypierdalaj, ci będę zabierał.
No to zabieraj, zabieram tobie.
Czemu gracza od nas kradniesz?
Dobra, natural, kurwa, nie trzymacie sojuszu.
No bo gracz od nas zawinął, gracz od nas zawinął,
Graczol,
Nie bierz od
stary.
natural nie trzyma...
nas, Dygas, kurwa, no!
Zabieram Pevorowi wszystko, wyjebane.
Natural nie trzymacie sojuszu, wyjebane mam, kurwa.
Ja Pevorowi wszystko zabieram.
Ale gracz od nas zawija.
No jednego wziąłem, kurwa, się zesrałeś, kurwa, murzynie jebany.
Dawać od niebieskich, od niebieskich, od niebieskich kradnij, od niebieskich.
Dobra, od niebieskich porządku.
No graczo, no!
No pa, ale no widzisz, widzisz.
No ale kurwa, no to na chuj. Ja raz zajebałem, a wy trzy zajebaliście, no kurwa, no to...
No nie, no mamy dwa, kurwa!
To już ci ciągniesz chuja, no.
<laughs>
No wszystko nam wiadomo, kurwa.
No ta.
Zabieraj.
Nawet położyć tego kurwa nie możemy.
No i na chuj przychodzisz tutaj, kurwa, jebany, kurwa, łapczywy pevor. Bierzcie wszystko tym kurwom niebieskim,
No bo Dygas przyszedł.
Ja przyszedłem dopiero jak teraz ty, kurwa, zajebałeś.
bierzcie. Nie niebieskim, czerwonym. Bierz wszystko czerwonym, kurwa.
Dobra.
Dobra, mamy zero, oczywiście.
Mamy drugie miejsce.
Mamy zero, no.
<laughs>
No, znowu kaktus.
Pod przegrane giereczki.
Jebane bydlaki, kurwa, nie? O, teleport.
O, teleport.
Magnes. Pozdro.
Ja Rysia wyssam. Zostaw magnes.
My pod przegrane gramy.
Pevora możesz.
Nie, pod wygraną. No tak, bo oni się wzięli znowu, kurwa.
A, wzięli się.
No biednych czerwoniaków, no. O, Graczollo.
No bo pakt złamałeś, stary.
Ale to on pierwszy zajebał prezencik, człowieku.
No i chuj.
No zabierz sobie tego kaktusa w pizdu.
Kurwa, kuptas tylko.
0.
To przelicz se, że możesz iść na przykład w dół po tego, po broń i cię cofnie z powrotem na respa, ale wtedy możesz ci ciastko jeszcze jebnąć. I będziesz miał 3 punkty potem, jeżeli weźmiesz niebieską skrzynkę.
Ale on nie ma czym mnie jebnąć chyba.
Ale graczol... O.
Raz, dwa, trzy.
Ile?
Ty.
Co to odpierdoliłeś za mob?
Na dół czy w lewo?
Na dół, na dół, na dół, dawaj na
Pomyliło mu się.
Nie wiem.
dół.
Kałapućkało mu się, wiesz?
Kurwa, ale gówno.
Kurwa, że mogłeś wziąć i broń, i kurwa...
Ciastko ma czym cię jebno? A
Nie ma, nie ma.
No.
nie ma, nie ma, wyssany.
Może usiąść, kurwa, na kut.
Idź po broń, po broń idź.
Wiem. Dobra, Gus, trzeba gierki zacząć wygrywać, kurwa.
Idę po broń. No, git.
Trzeba gierki zacząć wygrywać, stary.
Spoko, zaraz ruch zmienię.
<laughs>
<laughs>
Damage mamy, Grzesiu, kurwa, na przodzie.
No my kluczy nie mamy.
My dostajemy w pizdę z dipsów, stary. Kradną, no w sumie kluczem też zajebaliśmy. Dobra, pod win gierki na pewno gramy.
Co zajebaliśmy? Chuja zajebałeś w tym.
<laughs>
Troll zajebał teraz. Ale to nie wiem, czy się liczy.
No
Zajebany.
O nie.
nie.
O Boże, to gówno.
Kurwa, ciekawe jak to będzie, kurwa.
Szacunek ludzi ulicy, no.
Ja
My będziemy
Zieloni.
pierdolę.
oczywiście.
A te dwa geje, dobrze.
Dawaj do nich, dawaj do nich.
Dawaj połówkę pierw rozdzielamy.
No.
Dobra, dam cię więcej, stój.
Wiadomo.
Ty Paweł, rób swoje, rób swoje, rób swoje.
Czyli tu będzie więcej.
Dobra, jesteśmy tutaj zamknięci. Oj.
<laughs>
Przeżyj, natural.
A to już...
Nie przeżyję, pa, pa. Pa, co oni mi robią, stary?
Przeżyj, no. No
Co oni mi robią?
Duo kill.
spokojnie, spokojnie.
Biednego geja chcą zgwałcić. I on przeżył, kurwa.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze,
Co jest?
Przeżył!
dobrze, 10 sekund, 10 sekund.
Dobra, chłop porobi na łeb ich.
Dasz radę. Uważaj, dobrze, 5.
Nie, nie da rady.
Kurwa.
Nie! Chciałem, stary, chciałem.
Chujnia, chujnia się odjebała.
Ale drugie będzie chociaż, nie? No jak kurwa ostatnie, to jest
O, tak.
<laughs>
tak nieuczciwe, że chuj, nie?
Elegancko, elegancko.
Dobra, wysysam tego, wysysam Dygasa.
Uczciwe, uczciwe.
Dlaczego oni dostali rakietę, a my to za pierwsze miejsce? No ta gra oszukuje.
Dobrze.
Dobrze i chuj.
Dobrze, dobrze.
Pevora wysysam jak coś.
Powiedział se, kurwa.
Tak, wysysać.
Jak da radę.
Wiedział, co wiedział, stary.
Dawaj, Naturalson.
Co ty kurwa robisz?
No, nie ma tu nikogo, w porządku.
No.
A, myślałem, że rzuci.
Dobra, gąska Pevora wysysać czy Dygasa?
Pevor więcej ma, Pevora.
Dobrze, ty dobiegniesz.
Istnieje taka możliwość.
Dawaj, Peworusa.
Jak mnie wyściesz, to wali zero.
O, magnesik.
Wali zero, wali zero.
Magnes wystał, psiak!
O!
No, brawo.
Znowu idź po broń.
Co dostał?
On chciał pobronić, nie dobiegł.
No znowu idź po broń. No nie mogłeś włożyć magnesu wcześniej.
<laughs>
To w dół.
No w sumie ta magnes użył, no.
Ja pierdolę, człowieku!
<laughs> Idiota.
Co za debil, kurwa.
A i tak powiem, że miał pecha przecież.
Niesamowite.
To trzeba dokładnie tam
Niesamowite.
No, przecież to jest
trafić? W sensie ten?
Tak.
teleport, a nie broń.
Nie no, patrz co zrobił, patrz co zrobił.
Dobra, to niezły skam. Tak samo wygląda, kurwa.
Zero.
Zero.
No nie wygląda tak samo.
Aj.
Chcielibyście, kurwa, chcielibyście.
Wygląda, stary.
<laughs> Ale gracz jeszcze mu wkręca. Przecież magnes użyłeś dziś jeszcze raz.
<laughs>
Nie no, niesamowite.
Ja nie mogłem, kurwa, uwierzyć w to.
No kurwa, no.
Weź mu zapierdol, bo...
Jebana kurwa, będziesz mi coś pierdolił.
Jak zrobić małpę w chuja, no co mam powiedzieć, no.
Dobrze. O.
Jeszcze go wyjebało tam po drugiej stronie barykady, to już w ogóle, wiesz.
Dzięki, Rysiu.
Spoko, nie ma problemu.
O.
To jest Pysiu.
O nie, to jest chujowe.
A pod Pevora gierka znowu.
No boż. Tutaj spacja, ta?
Pod nas, pod nas.
Tak.
Tylko.
Dwa razy, dwa razy możesz się odbić. Nie musisz szybko, tylko możesz powoli klikać, nie?
Dobra.
O, brawo.
Ja pierdolę.
O, jest.
Kurwa, zginąłem.
Nie no, nie kurwa, tylko przeżyj, no. Prediction rób, natural. Ja pierdolę, wskoczył w to.
<laughs> Oj, teraz ja padłem. No to jest najgorsze.
Dobra, jestem out, ja jestem out.
Jej, jej, teraz nie powinno mnie trafić.
O, zjebałem
Kurwa,
O kurwa, zjebałem.
je.
teraz coś się odpierdoliło.
Uważaj, Blakus.
Ja spadłem już, stary, dawno
O, umarłem.
Kurwa, no chuj ze mną.
zdechłem.
Dawaj, Rysiu, kieruj.
To już dead.
O kurwa, dobra, odpierdoliłem
Ja już zdechłem dawno.
Ja nie widzę, kurwa.
się.
Kurwa!
Dobra, trzecie miejsce.
Prawie.
Nie trzecie.
Ała.
Ja pierdolę.
Kurwa, dobrze.
O. A, on się nie zrespił już.
Ten pies żyje jeszcze.
Ej, co jest? Nie było mnie.
O tak, to jest to.
No to samo dostaliśmy.
Te.
A bo mamy razem pierwsze miejsce.
O ta.
Okej.
A czemu?
Bo natural się wyjebał pierwszy pewnie.
<laughs> No ja się pierwszy wyjebałem, no.
<laughs>
<laughs>
Natural to ziom.
Dobrze, daj mu mięso, stary.
Zero.
Jeden.
No i co ja mam zrobić, kurwa, tutaj?
No co?
Ul dla go.
No nie.
No nie trafię, nie
No
No daj.
trafię.
zostaw ten ul. Biegnij.
Dobra.
Biegnij. 4. O kurwa.
Apteczkę mogłeś.
Fiuta trochę.
Dawaj rakietę, kurwa, lecimy po te skrzynki, kurwa, stary.
Mówisz?
No.
No. Dawaj, dawaj.
No dawaj.
Chyba ciężko będzie to lecieć na strzała.
No będzie, ale chuj tam.
Dolecisz na lekko. Ja gram z wami.
<laughs>
Normalnie.
Proszę.
Kurwa, zajebiście.
Ło.
Pięknie, pięknie ich, o dobrze.
Pięknie, pięknie, Michał.
Ale nie patrzę, w ogóle mamy kluczy, więc...
Ja patrzyłem.
No.
Kurwa.
Dobra, ale nie po drodze.
No nie po drodze, nie po drodze. Wazon też nie po drodze.
Co my tu mamy?
Gówno. Pierdalaj.
5, 5, 5, 5, 5, 5.
O, Ryszard.
Dawaj,
Ile tego
Biedny
idź se, Rysiu.
starego?
Rychu, biedny Rychu, co po broń chciał iść.
<laughs> Rychu!
Oj.
Jeszcze klucza zabrali biedakowi.
Po broń chciał iść.
Spadnie mi ten eggplant, spadnie.
Gdzie jest w ogóle skrzynia, bo ja nie zamuliłem, bo mi coś pisał nie.
Ja też nie widziałem.
Obok was tam jest.
Podaj pieczeń ognistego Feniksa. Kurwa, czempionem z Feniks.
W piździe jesteśmy, Rysiula.
O
O!
Kurwa.
kurwa.
No nie.
To jest naturala
Nienawidzę
Tak jest, tak jest.
gierka.
tego szrotu.
A
Dobra, jeszcze.
Rysiu, kurwa!
czekaj, pojebało mi się, ty!
No, pojebałem się.
Kurwa, mi też! Mi też!
Pierdolę.
Kurwa, zamuliłem na starcie.
Ja zamówiłem na starcie dopiero.
Stary Rysiu do tyłu pojechał.
Dobra, to nie jest moja gierka.
Rysiu do tyłu pojechał, rozumiesz?
Mi się autka pomyliły.
<laughs>
No.
Ja nie mogę
Jak Rysiu do tyłu pojechał?
Ja myślałem, że graczolem jestem.
uwierzyć, kurwa, w to, co on robi. On do tyłu pojechał,
Kurwa.
To ty Gąska też odpierdalasz kakarak.
kurwa.
Nie, po prostu pojechałem od razu w bok.
Ale tu jest kakaraka, no.
A czemu od razu w bok
Muska, jak ja
Oho.
pojechałeś?
jeździłem w motor mesz, kurwa, to ty jeszcze, kurwa, no nie było w sobie w planach nawet, kurwa.
Rysiu, dogoniłem cię. O.
Kurwa!
No nie za bardzo chyba.
Już gąski nigdy w planach nie było.
Dygas, kurwa, nie rób wiochy, bo będziemy trzeci, kurwa.
Nie no,
<laughs>
No my będziemy bez szans.
trzeci nie będziemy.
Ja drugie walczyłem, no.
Ale tutaj jest placici, nie?
Dawaj, będziesz trzeci, to dojedziesz.
Ja pierdolę!
Dawaj, dawaj, trzecie, trzecie. Rysiu się spierdoli, patrz.
Kurwa.
Rychu, Rychu, Rychu.
Nie odpierdol czegoś, kurwa, Dygas.
Ja odjebałem.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, drugie jest, kurwa.
No, ale dało nam ładnie.
Czwarty i szósty.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
Gąska kurwa się się spiął, że kurwa ten, jak to się nazywa, jako pierwszy się wyjebałem, a sam się wypierdolił 4 razy później.
Nie trafisz chyba, o.
Za 6?
No bo
Słabo.
Gdzie za 6 w ogóle?
ściana, stary.
No tej gry nie lubię, co była.
Mamy rakietę? No kurwa, debil.
Ta, mamy.
<laughs>
O, zajebiście, że mamy, no. Fajnie.
Ale i tak Filemon by był, wiesz?
A, Filemon.
Nie wiem. Weź mu Michał zajeb tej kuli, bo mnie denerwuje debil.
Chwilę, bo wiadomo.
<laughs>
Zajeb Blakusowi z kuli, proszę cię, on zginie.
Nie tego,
Czekaj.
Los, los.
Pevora dawaj, ja klucze zbiorę po drodze czy coś.
Tak, wiem.
No nie, ale z kula go nie zbija, naturala tak.
A tobie klucze da nasze.
Kurwa.
No.
Dostałem w czopie.
O.
Sam bym ci natural zajebał za to, co
Ale
Jeszcze wazon mu ul jebnie.
robisz.
flacici jest, ale flacici.
1 HP? 1.
Kurwa. O. O.
I co, Rysiu, gdziekolwiek.
O, i to wszystko, no mam coś, kurwa mam.
Chuja masz. No co ty robisz?
Nie ma tu nikogo, jebać idę.
<laughs> Ale ładnie rzuciłeś, ładnie.
On chciał pomyśleć, ale mu nie wyszło.
O, tego wziąłem.
Nie, to kurwa za dużo na wyrzutków ogólnie ta niebieska, nie?
No. <laughs>
No wcześniej wszystko wygrałem z wazonem, przypominam.
Bo wazon cię
Ta, bo ty taki super
Bo wazon cię
kierował.
jesteś, kurwa.
Tak, tak.
wykierował.
No zobacz, że zmieniłeś zawodnika, już chuja możesz zrobić.
O kurwa.
No.
Skup się, kurwa, nie tam już wzdychasz.
On już wie, co się stanie.
Dobra, pa. Nie, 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 pa.
No.
Padam od razu.
Hej!
Ej! Ja pierdolę.
No.
Kurwa!
Ale się kurwa zajebałem, ty!
Cymbał.
No Rysiu.
Kurwa, też się zajebałem. Dobra, chuj.
Każdy się wyjebał i chujowo.
Jak nie wyjebiesz teraz kakaraki, to nie git. No i
Ja
Spadłem.
kurwa!
I chyba
Ja też nie
pierdolę.
drugi spadłem.
ogarnę, co się dzieje, kurwa, nie?
Ale flacici, kurwa.
Dobra, drugie miejsce to...
Ta.
Dobra, ale drugie nam.
Drugi Dygas ugrał.
Nie,
Ty.
Ty, wszystkim pierwsze dało.
pierwsze, pierwsze!
No bo
A, bo...
Bo natural jako
Bo natural
Blakos był szósty!
pierwszy spadł.
był ostatni.
Bo Blakos był ostatni. Mówię, to jest idiota jebany.
<laughs>
Dobra, dawaj prezent, dawaj prezent, chłopie.
Gdzie prezent, kurwa, ty?
O.
Tak jest, tak jest, tak
Dało.
I 0, 0, 0.
jest.
Chuj nie, niech da, niech weźmie, bo może nam lepiej zrespi tego przecież, kurwa.
W sumie może ta. Jest na tym jednym HP, kurwa.
Dobra, Rysiu, prezent klikamy.
Chujowo zrespił.
Dawaj.
Cztery to idealnie.
Ale was wciągnie ten prezent, stary.
Ciągnąć to ty możesz, kurwa, za swoją kulę mocy, kurwa.
Was wciągnie.
Dawaj, ty natural.
Dobra. Co by tutaj, kurwa?
A ty nie masz.
A ja sobie zrobię to.
No, co zrobię.
O, leci się. Aptekarz jebany, kurwa.
A może byś zapytał się, czy możesz to użyć, co?
<laughs> Bo
No, ale to było potrzebne, stary, tutaj do samorozwoju, wiesz?
Dzięki.
samorozwoju.
Ty, co mamy?
Prezent.
Dygasa wciąga, Dygasa wciąga.
Ja mogę strzelbę pierdolnąć w Pevora, a ty prezent użyjesz.
Jebnij mi, proszę cię, błagam, jebnij mi.
No jeden, nie.
Jebnij mi, no.
<laughs>
11 HP ma.
Ja jebnę A dobra,
Oni
Jebnij.
no, w sumie ta.
wyliczają,
No jebnij,
Bo ja się
wyliczają ci tam,
jebnij.
boję, że ja nie miał szczęścia, kurwa, otwieram
wyliczają. Zostaw go,
Dawaj,
prezentów, bo już otwarłem dwa.
kurwa.
dawaj, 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 dawaj.
Dobra, to ja otworzę, a ty go pierdolniesz.
No nie masz jaj, kurwa.
No nie, bo ja go nie mam czym, bakłażana musiał zmarnować.
Nie masz jaj, śmieciu.
No to co?
Zostaw go, zostaw go,
Stary, my i tak
No
kurwa.
nie gramy pod dirty.
zapierdol mi.
Dobra, to graj, kurwa, pod tego, to
No ballsy.
Zostaw go,
No, no ballsy, no
graj pod prezent.
zostaw go.
ballsy,
Nie ma
No, no
no.
jaj.
No, do dup.
właśnie, jeszcze go, kurwa.
Ja pierdolę, te
Tepło go.
A
poga.
O, a nas wciągnie
pierdolę.
Dobrze, widzisz? A
Trzy
pewnie.
mnie podejrzewam, by obciągnęło, kurwa.
puchary. Trzy puchary mają. Niedobrze, panowie, niedobrze.
No i git, dobra taktyka, stary, dobra taktyka.
To mówię, to jest kwestia farta, za dużo szczęścia bym miał wtedy jakby, nie?
A gdzie był ten? Bo nie widziałem. A tu.
O, jeszcze
Ja
Dalej.
tepeczka ma.
teleport jeszcze, ty.
Nie, bakłażanuj, skurwiela.
O kurwa, ale bym odjebał.
Ała.
Ile kluczy.
Czamaniana, kurwa, tam się odjebała.
Klucza maniana.
Jeszcze zawinął.
A co ty myślałeś, kurwa? Raz, dwa, trzy, cztery. Nie ma sensu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa.
O, <laughs> prezencik.
Dawaj, gąska, używaj tego prezentu. O, <laughs> nie trafi pewnie.
Kurwa, zablokowałem się.
<laughs> No kurwa, <laughs>
Dobra, dostał.
Ty, a i tak zabił, kurwa,
ale zabił go.
A.
pies.
<laughs> Ale jaja.
Dobra.
Jaka kurwa zwykła.
Ciastko. Użyj dobrze prezentu.
Staram się, stary.
No, prezent to ci spadł na mordę ogólnie.
Rysia to w dupę wciągnie. Patrz, patrz, wciągnie go.
Rycha wciąga, no.
Patrz.
Nie.
Gierka.
Kurwa, wszystkich?
O!
I zero, i zero, i zero, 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 zero.
Jeszcze broń dostanie? Nie.
0-0, ja teleport.
Co za flak.
Jest pierwszy pucharek.
Mogę ignora kliknąć i chuj.
O.
Przede mną to jest czy za mną?
Dobrze.
Ale
Dobrze, Blakus.
Za tobą.
frajer za plecy poszedł, ty.
Walisz rakietę tam, Blakus.
Dobra, no spokojnie, kocurzę.
Będę w prawo.
Mogę iść tam rakietą.
Co to jest?
O
Ja
O nie.
kurwa.
pierdolę.
O, natura!
Skup się, proszę cię. Błagam cię, Blakus.
Rysiu, skup się.
Proszę.
Dobra, ja jestem ajmowa bestia, stary.
No, ty
Ja się
Ja jestem
jesteś Piotr Bestia
postaram, Michał, ale nie wiem, jak to
najgorszy w tym ogólnie.
Piechowiak chyba.
wyjdzie.
Ja tylko zaraz będę natural. Nie, nie!
Flacici.
Jak kurwa good, jak od razu to kliknąłem.
No good, good.
Dobra, natural, zrób swoje.
Ty mi jaja.
Natural zrobi swoje, spokojnie, spokojnie.
Natural to zgarnia, chłopie.
Jebać naturalna, jebać.
Nie gadaj się, skup, kurwa.
Dupę, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo,
Natural nawet pomyli
Dobra.
prawo, lewo, lewo, lewo.
się, 100%.
Natural, nic nie mów, nic nie mów.
<laughs>
Kara na mówienie.
Natura, nie zestraj się.
Ale my to wygrywamy, stary.
To śpiewa, kurwa, jakiś rap. Jak Pevor ci to wygra, to może jest szansa.
A jesteś pewien?
O kurwa, odjebałem, ty.
Good.
Odjebałem srakę, kurwa.
Wiem, wiem, widziałem.
Ja prawie same siódemki.
Moja liczba numerologiczna siódemeczka.
Ten seven?
Ja potrafię mieć good na tych na wprost, kurwa, ogólnie, nie? Tak jestem utalentowany, kurwa, mała bestia.
Natural też, bo widzę obok, co robi. Teraz miał good.
Ale slow
Kurwa mać.
Ta.
zajebaliśmy.
Ale lipa, ale lipa.
Misa zajebał! Ty kurwo jebana!
Ja też już misa zajebałem. Na stole leży misa. A to zajeb czerwonaka, tam jest za 50
Natural, dawaj!
Ale flacici.
punktów.
A jeden tylko.
Kurwa, ale flacici.
Kurwa, ostatni chyba, nie?
Nie, no
Ostatni.
Nie.
Kurwa.
Jeden najlepsi, ajmowe bestie.
pierdol się, Blakus, pierdol się.
Ale
Kurwa,
Zobacz, ile ja
obciągnięte,
Rychu.
zajebałem, zobacz, ile ty, kurwa.
kurwa.
Ale widzisz, ja 135 wykręciłem gąska,
No widzę, widzę.
Śmieciu.
widzisz? Ajmowa
No.
Trzy jaja.
bestia?
No Rychu, kurwa, ładnie żeś tutaj dał.
No szkoda, że poszedłeś tutaj.
No, lipa trochę. Dobra, nie będę nic używał, wyjebana.
Rychula.
Chuj ty to robisz, jak ledwie patrzysz, dokąd cię to doprowadzi.
Patrzę.
Bo on swoje gra.
Daj mu grać, człowieku.
Rychu, to ja O,
No.
Dzięki, dzięki.
O.
bardzo dobrze.
No.
No. Co mogę zrobić?
Bakłażana dać albo ul.
Rakietą po klucze.
Nie.
Lecę rakietą, kocie.
No, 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 no.
Dawaj rakietkę.
No, no. Pięknie.
Nie doleci, nie doleci.
Doleci.
Doleci, doleci.
Kurwa, jaki pies.
Jest.
Ale mu zajebać możesz.
No. Zajebiście dało.
O, rakietą.
Kurwa, rakiet prezentów.
No prezencior jeszcze mają, ty.
Ty.
Strzelbę mi zostaw. Chyba że...
Chyba że.
Nie, kurwa, nie, nie wierzę.
Dobra, GG.
Chyba
Nie wierzę.
Ale
że.
Wow.
jaja, kurwa, ale jaja, nie?
No to chyba że, no proszę państwa.
Oh, to chyba w klatce.
Chyba kurwa oro. Total Domination tutaj poszedł, tak?
Ale jajca. Jakby Redson.
Oby nie w klatce tylko.
No my będziemy na 100%.
No my chyba powinniśmy wygrać, nie?
To co, to jak Dygas wygrał ze mną, to Gaska, ty śpierdoliłeś, że ruchałeś w poprzedniej gierce, kurwa, jak byłeś z Dygasem?
<laughs>
Znaczy, byś kurwa, ja mam kulą nogi, jak skończyłeś w klatce, co?
Pierwszy raz w klatce jestem, kiedy gram.
Dobra, my mamy 5 pucharków.
My jeszcze za damage dostaliśmy, kurwa?
No.
No.
To też jest ich.
Nie.
No.
6 pucharków.
No tak, za wygrane.
Dobra.
Jakie oro, kurwa!
GG.
Jakie oro!
To też nasze.
Nie, chyba nie.
Tak. O,
7
Patrz, kurwa.
znikło dobra.
pucharków. A co to do góry wyskakuje 66?
No klatka incoming, nie?
No niestety.
To też to pevor będzie natural. Nie.
Nie, gąska.
Nie wiadomo, czy klatka incoming, nie wiadomo.
Poczujesz jak kury twoje.
Wiadomo, wiadomo.
Pevor w klatkę idzie.
O nie, to jeszcze też jest ich.
Nie no, 3 mamy my pucharki, oni 4.
Patrz, patrz, kurwa. My mamy klatkę, mi się wydaje.
Jak wy?
Kurwa, ile pucharów, kurwa, ściągnęliście?
8 pucharków?
Macie jeden puchar więcej niż my.
Nie no, rozpierdoliliśmy was jak dzieci, kurwa, no.
Kurwa poszło, mówię, dominacja poszła jak chuj. Peworek w klatce, kurwa, daliśmy mu kulasa u nogasa, kurwa.
No możliwe, że będzie Klatson będzie.
Nie no, macie jeden puchar więcej niż my.
No ale
Nie no, ale kurwa, za dużo sypało i prezentów i rakiet ogólnie, nie?
Jak będzie klatce, to ja nie chcę grać z naturalem już.
Klatson będzie, mówię wam.
My 3 prezenty z 4 chyba mieliśmy z...
Dobra, Blackus, grasz
No.
Tak.
Ta!
ostatni raz z tobą gram.
Klatka!
Nie, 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 ty jesteś moim teammate'em.
Ja nie gram z nim więcej.
Tak, tak.
<laughs> No i pięknie. Dobra, jeszcze statystyki zobaczymy.
Czekaj, damage dealt. Największy dał wazon, potem pevor. Potem guzik. Minigames to tam chuj.
Rysiu 0.
No zobacz, kurwa.
Najwięcej kluczy zarobiłem ja.
Zobacz klucze i zobacz naturala.
Nie, Receiver otrzymałem ja.
34 klucze zdobył, kurwa.
O kurwa.
Rekordzista pierdolony, no.
Sobierajski, kurwa, polskiej sceny <laughs>
Ale ty straciłeś
Ale też mało zgubił.
nagrywkowej.
62, ale stracił tylko 12.
No.
Wojciech Sobierajski nagrywek.
No to i tak puchar za to żaden. A damage'a patrz ile zajebał, jaki mocarz.
Nie miałem nic stary do walenia, chciałem ci
<laughs>
<laughs>
powiedzieć.
Jak nic nie miałeś, kurwa.
A Rychu też ma zero, kurwa, śmieje, to się śmieje, kurwa,
No bo
No bo ja
Dobra.
decyla.
jesteś taki sam jak on.
jestem pacyfistą.
Natural.
Naturala z Ryśkiem zmiksować i niech se grają tam razem.
Ja też, ja też.
Ten sam poziom.
Dobra, <laughs> zagramy tak kiedyś. Natural...
No dobra, to ja nagram do siebie później.
Okej.
Możemy zagrać, możemy zagrać.
Natural nie słucha ich, było miło. Wam widzowie dziękuję.
Było wspaniale, stary.
Siemano.
Dobra.
Hello.